Teraz słuchajcie, no dość dziwna historia. Pierwsze miejsce jest yy, połączone z czwartym miejscem. Może zacznę od tego, że yy, kto zajął czwarte miejsce, nie? No ta sama osoba, jak już wcześniej dałem do zrozumienia. A więc czwarte miejsce zajął film podpisany przez Piotra Kowalskiego. Aczkolwiek są tam też inne nazwiska, których żeśmy nie dopisali, ale Piotr zresztą wie, kto ten film realizował. I to jest film Bulgotanie. I to jest czwarte miejsce, nagroda specjalna, ponieważ zdobyła, zdobyła dużo głosów publiki i, i, i naszych głosów. Nie? No, nam również jako komisji się ten, ten film podobał. Pierwsze miejsce jest tak jak w sumie, no ja powiem szczerze, że głosowałem na ten film dlatego, że już, już wcześniej miałem e, wrażenie, że ten film jest po prostu dobry, nie? Szkoda, żeśmy nie widzieli więcej filmów Piotra Kowalskiego, ale film, e, który zdobył pierwsze miejsce, to jest film, który mam nadzieję, że wszyscy dobrze zrozumieli, jak oglądali, nie? To jest bardzo ważne. Jak nie, to będzie okazja w starym kinie powtórzyć e, emisję i każdy będzie wiedział, dlaczego ten film dostał pierwsze miejsce. Nie? I to jest film pod tytułem Uchihashi Mega Chmura. <laughs> Mam nadzieję, że nikt nie jest zawiedziony, prawda? Bo jeżeli ktoś jest zawiedziony, to możemy też, to, można to wszystko przeprawić, prawda? Nic, nic się nie stanie, nie? Mamy kilka w takim papierze. Wszystkiego najlepszego. Nie, gratuluję, bo dwie nagrody to jest bardzo dużo, nie?
Sekta Niebo, wszystkiego najlepszego.
No i również, tak? No, dyplomik dla ciebie. Nagród nie ma, bo nas nie stać na nagrody. Lepiej wypijemy za to, w, myślę, że w dobrej atmosferze, nie, że każdy jest zadowolony. A życzę sukcesu i mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie równie dobrze.